Elżbieta Aniszewska. Anioły są wśród nas. Możesz to być ty. Mogę to być ja. Myślisz, że mają skrzydła? Mylne wrażenie. To ich dłonie. Skrzydła miłości chroniące ciebie gdziekolwiek jesteś. W ciszy, niewidzialne, chodzą anioły śladami twojej miłości, śladami twojej tęsknoty. Każdego dnia. Możesz to być ty. Mogę to być ja. Czytał Bogdan Dmowski.